Siemano, garnocho. O młody, cześć, cześć. O kurde bela. Co tam u ciebie? O, o, a jak warczy. Ale że sobie młody sprezentował, ja pierdolę. No i co tam, Janusz? Zatkało kakao. No trochę zatkało, nie powiem, że nie. O. Ty, a, a u starego byłeś? Czy nie byłeś? A po co u starego? Jak to u starego? A pamię pamiętałeś o wypłacie? A, pieniądze. No to jest... E... Młody? Młody, kurwa. Dobrze, dobrze, ale zobacz, bo mi na felgi, Janusz, kurwa, nie starczyło. Zobacz, jakie ładne. Kurwa powiedział? O nie. Kurwa. Ja ci kurwa dam tych. Janusz, kurwa, co ty? Ja wziąłem tylko szybką pożyczkę, przestań, Janusz. Chodź tu, kurwa, gnoju. Jesteś kurwa szybszy, ale ja cię załatwię. Czekaj no. Dawaj tą kurwa benzynę. Ja go kurwa załatwię. Janusz, a po co ci ta benzyna? I co? Mam? Mam? Janusz, proszę kurwa, nie rób tego. Oddam ci. Janusz, kurwa. Pieniądze mają być na jutro, a jak nie, to się tam wiesz, przejadę do ciebie i będziesz miał kurwa po swojej zabaweczce pierdolonej. Tfu.